Tu jest jego koniec. Długi na 2,5 tysiąca kilometrów gazociąg został wyprowadzony z Morza Bałtyckiego w Lubminie. Nord Stream 2, kontrowersyjny projekt przesyłu gazu, jest gotowy na swoim niemieckim odcinku. Stacja odbioru paliwa z grubymi rurami i ciężkimi zaworami bezpieczeństwa mogła zostać uruchomiona już minionego lata. Burmistrz Lubmina Axel Vogt obawia się jednak, że nigdy może do tego nie dojść.
Ich bin der festen Überzeugung, dass wir insgesamt als Deutschland und Europa die Nord Stream 2, also das Erdgas, brauchen werden, weil wir angefangen haben, Atomkraftwerke herunterzufahren, abzuschalten und weil wir auch aus der Braunkohle aussteigen und der Energiebedarf in Deutschland und Europa muss, bis wir mal so weit sind, dass alles aus erneuerbaren Energien geleistet werden kann, auch gedeckt werden.
Jestem głęboko przekonany, że my jako Niemcy i cała Europa będziemy potrzebować Nord Stream 2, czyli gazu ziemnego. Powód? Zaczęliśmy zamykać elektrownie jądrowe i rezygnujemy z węgla brunatnego. Musimy również pokryć zapotrzebowanie na energię w Niemczech i Europie, dopóki nie będziemy w stanie zapewnić jej z odnawialnych źródeł. Moim zdaniem gaz ziemny, w tym z gazociągu Nord Stream, jest niezbędny.
Und dafür halte ich Erdgas unter anderem eben aus den Nord Stream Pipelines für unverzichtbar.
W Morzu Bałtyckim brakuje jeszcze 150 km rurociągu. Musi zostać ułożony na dnie morskim. Problemy związane z Rosją jako dostawcą istnieją od dawna. Czy Nord Stream 2 w ogóle zostanie ukończony? Wielu wzywa do wstrzymania budowy, aby zmusić prezydenta Rosji Putina do zmiany polityki. Skazanie Nawalnego tylko wzmocniło ten trend.
Kann man den Fall Nawalny beispielsweise dann so sehr an ein Projekt wie Nord Stream 2 koppeln oder muss man das sich isoliert betrachten?
Czy można wiązać przypadek Nawalnego z takim projektem jak Nord Stream 2? Czy raczej trzeba patrzeć na to z różnych perspektyw, zwłaszcza że fakty, przynajmniej w mojej ocenie, nie są jeszcze tak jednoznaczne, żeby można było zrzucić winę na rząd rosyjski.
Insbesondere dann, wenn die Faktenlage zumindest nach meiner Bewertung noch nicht so eindeutig ist, als dass man immer die russische Regierung dafür verantwortlich machen kann. Ich finde auch, das sage ich ganz ehrlich, dass die Causa Nawalny in den Medien aus der Sicht Nawalnys sehr, sehr präsent ist, während die Argumente der russischen Regierung manchmal untergehen, gar nicht gehört werden oder auch nicht gewertet werden.
Stwierdzam też, że sprawa Nawalnego jest bardzo mocno nagłaśniana w mediach, ale z punktu widzenia Nawalnego, natomiast argumenty rządu rosyjskiego bywają zagłuszane, nie są w ogóle słyszane ani analizowane. Lubmin i Rosja to długa wspólna historia. W latach 60. zbudowano tu największą elektrownię atomową w ówczesnej NRD. Mieszkało tu więc wielu rosyjskich pracowników. Odcisnęło to swoje piętno na nadbałtyckim kurorcie i nie zeszło do dziś. Na plaży w Lubminie obecnie niewiele się dzieje. Spaceruje jedynie kilkoro miejscowych.
Nawalny ist unwichtig, aber Nord Stream ist wichtig.
Nawalny jest nieistotny, ale Nord Stream jest ważny dla całej Europy.
Ich denke für ganz Europa. Können wir es uns leisten, Millionen, Milliarden in den Sand zu setzen?
Czy stać nas na wyrzucanie milionów, miliardów w błoto? Trzeba znaleźć kompromis.
Da sollten doch Kompromisse zu finden sein.
Myślę, że gazociąg powinien być zbudowany do końca.
Ich denke mal, es muss zu Ende gebaut werden.
Krytyczne wypowiedzi pod adresem Rosji tutaj to prawdziwa rzadkość.
Sie sind so lange immer auch aus der Geschichte ein verlässlicher Partner gewesen, solange es ihnen auch genutzt hat.
Od zarania dziejów Lubmin i Rosję łączyły niezawodne partnerskie więzi, zawsze razem w tym, co przynosiło im korzyści.
Nicht? Aus politischen Gründen würde ich dieses Projekt nicht machen.
Ale tego projektu bym nie realizował ze względów politycznych. Spór o gazociąg na Morzu Bałtyckim toczy się obecnie również na globalną skalę. Rosja przeciwko USA. Oba kraje chcą dostarczać gaz do Europy i zapewnić sobie dobrą pozycję strategiczną. Amerykanie grożą też sankcjami wobec Niemiec, jeśli Europejczycy będą polegać wyłącznie na tańszym rosyjskim gazie. Dla Jensa Faisela z lokalnego stowarzyszenia przedsiębiorców dostawy gazu są kwestią czysto ekonomiczną. Polityka powinna trzymać się od tego z daleka.
Es gibt
Gaslieferanten, die machen ein Angebot und derjenige, der den besten Preis macht und dazu den besten Service bietet, der wird so eine Ausschreibung oder so ein Angebot dann irgendwann gewinnen und das wird angenommen.
Dostawcy gazu przygotowują ofertę, a ten, kto zaproponuje najlepszą cenę i zaoferuje najlepszą usługę, wygra taki przetarg. I to będzie zaakceptowane. Klient decyduje i nie ma tu miejsca na żadne sankcje.
Der Kunde entscheidet.
Światowa polityka w małym miasteczku? Mieszkańcy Lubmina nie chcą o tym słyszeć. To prawda, że nie chcemy stracić relacji z Rosją, bo mamy wspólną historię.
Wir haben nun mal die Vergangenheit mit Russland. Die Vergangenheit war so nicht schlecht.
Przeszłość nie była taka zła. Gazociąg bałtycki Nord Stream 2 jest źródłem coraz większych konfliktów w polityce. Rosja i USA są w tej kwestii w sporze. Niemcy stoją pośrodku, a dla mieszkańców wybrzeża Bałtyku to coś więcej niż polityka. Dla wielu to jedyna szansa, by zarobić na chleb.